Tak jak obiecywaliśmy, tak będzie. Wracamy do rozmowy z naszymi gośćmi w studiu. Anna Krupka, wiceminister sportu i turystyki. Raz jeszcze dzień dobry pani minister.
Witam ponownie.
Czesław Mroczek, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska.
Witam jeszcze raz serdecznie.
Dzień dobry. Jarosław Rzepa, Polskie Stronnictwo Ludowe po tej stronie.
Dzień dobry.
I Piotr Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość.
Kłaniam się, dzień dobry.
Kłaniam się raz jeszcze wszystkim. Zacznijmy od pilnej informacji, którą podała agencja Reutera. Francja i Niemcy oskarżają Rosję o lekceważenie protokołu dyplomatycznego po opublikowaniu przez Moskwę poufnej korespondencji dotyczącej proponowanego spotkania w sprawie rozwiązania konfliktu we wschodniej Ukrainie. Tak podała dzisiaj rano agencja Reutera. Niemieckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych poinformowało, że Rosja złamała protokół dyplomatyczny, publikując poufne listy na temat delikatnych rozmów wielostronnych prowadzonych w formacie normandzkim. 28-stronicowa korespondencja pomiędzy szefami dyplomacji Francji i Niemiec, a także Rosji dotyczyła odmowy ze strony Moskwy wzięcia udziału w spotkaniu poświęconym omówieniu sytuacji na wschodzie Ukrainy. Piotr Kaleta, może pan, panie pośle, na początek, może to jest ta gra, którą prowadzi Putin i Łukaszenka, czyli nowe otwarcie konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Może to jest celem tej całej operacji z migrantami.
Jaką grę prowadzi Putin i Łukaszenka, to my tego nie wiemy i się nie dowiemy, bo to się tworzy w ich gabinetach i w ich głowach, ale tutaj wydaje mi się, że po raz kolejny dochodzimy do takiej sytuacji i mamy tutaj jasny dowód na to, że Angela Merkel dostała porządnie po łapkach za swoje takie harcowanie polityczne. Bo przecież to po pierwsze, a po drugie, przecież jeżeli się zdradza takie tajemnice, no to to jest też pewien taki element znowu takiej działalności.
Czyli te rozmowy ponad naszymi głowami, tak?
Przecież my za chwilę może się dowiemy, bo przecież pewnie takie rozmowy zostały nagrane, o czym tak na dobrą sprawę Angela Merkel rozmawiała z Łukaszenką, o czym Macron rozmawiał z Putinem, bo przecież co za problem, żeby to być może w tej chwili wyciekło. Możemy się tam wtedy dowiedzieć, że niekoniecznie było tak, jak mówił pan poseł Mroczek, że to była dyplomacja, której powinniśmy Niemcom zazdrościć, tylko to było coś, co może działało niekoniecznie w naszym interesie. Stąd widzę, że mogą być takie nerwowe reakcje po stronie właśnie MSZ-ów Francji i Niemiec.
Może tej jaskółki, panie pośle, nie ma, o której pan mówi przed 9:00.
Ja myślę, że
Końca konfliktu.
całe społeczeństwo ukraińskie, ale razem z Ukraińcami, myślę, cały region Europy Środkowo-Wschodniej jest wdzięczny państwom wolnego świata, Stanom Zjednoczonym, Niemcom, Francji, że próbują powstrzymać Rosję na wschodzie Ukrainy.
Za piękne słowa, tak.
Gdyby nie to wsparcie, problem wyglądałby dramatycznie źle.
No to dlaczego koncentracja wojsk następuje na Rosji?
Ale panie pośle, ale nawet w tej ta sprawa nie jest chyba dla nas tak emocjonalna, więc ja, jeżeli pan pozwoli, dokończę.
To dlaczego to już jest takie... Bardzo jest, bo to też dotyka bezpieczeństwa naszego kraju.
Z tej informacji, którą pan redaktor przekazał, ja czerpię wiedzę tylko o tym, że Rosja jak zwykle tak gra,
Gra. Skutecznie, niestety.
podważa wiarygodność świata zachodniego i próbuje pokazać te państwa, które chcą Działają na rzecz pokoju i dobra dla świata, próbuje ich autorytet podważyć, ale już kończę.
Ale niestety razem z Rosją grają chociażby Niemcy czy pan prezydent Macron.
I to, że mamy to zaangażowanie Stanów Zjednoczonych, Niemiec i Francji w udzielenie wsparcia Ukrainie jest bardzo ważne.
Jest jakieś zaangażowanie? Wiesz co?
No.
No mamy poparcie ze strony prezydenta Francji i ze strony Komisji Europejskiej, jeśli chodzi o właśnie budowanie.
Bardzo cieszymy się za te słowa. Słowa są piękne, ale pamiętajmy, że nasza historia podpowiada nam również to, że potrzebne są tutaj konkretne czyny. Ja się bardzo cieszę z tego, że kompania brytyjska w tej chwili będzie również pomagała polskim żołnierzom, ale to jest tylko kompania. To jest około 120 żołnierzy. W związku z tym czekamy na dalsze deklaracje, takie konkretne. Na przykład, kiedy wojska amerykańskie zaczną lądować w Polsce, to wtedy będę wiedział, że jest to konkret.
Ale jeżeli mówimy o Brytyjczykach, to pan wie jako członek Komisji Obrony Narodowej, że są nie tylko ta kompania będzie w tej chwili przy granicy, tylko że są w ramach natowskiej aktywności w Polsce i mieliśmy zaproszenie jako członkowie komisji, żeby zobaczyć ich aktywność i służbę w Polsce. Za to im dziękujemy.
Tak jest.
Posłuchajmy, co mówił szef brytyjskiego MON-u wczoraj na konferencji wspólnej z ministrem Błaszczakiem.
Piękna, skuteczna działalność polskiego rządu.
After 200 years, Poland's relationship with the United Kingdom is a long and close marriage.
Po 200 latach współpracy z Polską możemy ten związek nazwać już dojrzałym małżeństwem, dlatego bez wahania zaproponowałem wsparcie Polsce na granicy z Białorusią.
And that's why it is the easiest thing for me as a UK Defence Minister to offer mutual support.
Anna Krupka, spytam pani ministra, kiedy przyjadą być może właśnie kolejni żołnierze, nie tylko brytyjscy, ale może francuscy, niemieccy przyjadą, czy nie? Jest taka potrzeba?
Więc pan dotknął istoty rzeczy. Czyny nie słowa, panie pośle. Czyny nie słowa. Polska dyplomacja działa i to skutkuje konkretnymi efektami. Tym, że brytyjskie wojska inżynieryjne będą nam pomagały we wsparciu zapory. Tym, że kolejne kraje Unii Europejskiej solidaryzują się z nami, ale nie tylko Unii Europejskiej, ale także chociażby Stany Zjednoczone. Ale przede wszystkim chciałabym zapytać się tutaj o rolę opozycji, bo to jest także czyny, nie słowa. Z jednej strony pan twierdzi, że tak, że ten kryzys został zażegnany, że ten kryzys jest rozwiązany.
Chętnie odpowiem.
Ja mam ku temu pewnego rodzaju wątpliwości. Niestety ten kryzys trwa. Natomiast pan i pana posłowie i posłowie z panem związani sukcesywnie są przeciwko wszelkim konstruktywnym działaniom polskiego rządu mającym na celu umocnienie polskich wojsk, które zapewniają nam bezpieczeństwo na granicy, przeciwko stanowi wyjątkowemu, przeciwko zaporze. Dlaczego w krajach takich jak Litwa czy Łotwa w zasadzie jednogłośnie siły, które rządzą, posłowie, którzy są przy rządzie, wraz z posłami opozycji głosowali za tym, aby takie zapory powstały? Na Litwie tylko dwie osoby były przeciw, na Łotwie wszyscy za.
Dlaczego w Polsce ponad 100 posłów, blisko 200 posłów, z posłami pana partii włącznie, głosują przeciwko takiej zaporze? Już dzisiaj widzimy, że te środki, które podjęliśmy, że te środki, których użyliśmy, przynoszą
Nie tylko zaporze, w ogóle przeciwko polskim żołnierzom.
Ale jeden był za.
efekt.
Jeden był za.
Przynoszą efekt, tak jak efekty przynoszą działania polskiej dyplomacji i wreszcie jak efekty przynoszą także działania w tej sferze informacyjnej, która jest bardzo ważna.
Jaskółka.
Bardzo dobre wywiady, rozmowy z wiceszefami polskiego MSZ-u w mediach zagranicznych. Pan minister Jabłoński, pan minister Przydacz. Świetne rozmowy, które cały czas pokazują, że to nie jest kryzys migracyjny, tylko tak naprawdę to jest atak hybrydowy prowadzony przez Białoruś w zemście za nasze zaangażowanie o walce o wolną Białoruś.
No o tym już mówi cały świat, ale jest jeszcze jedna inicjatywa, naszego resortu spraw wewnętrznych i administracji, właściwie takie ultimatum, które wczoraj zostało postawione Łukaszence. Popatrzmy.
Komendant Straży Granicznej na polecenie ministra spraw wewnętrznych i administracji Mariusza Kamińskiego wystosował pismo do szefa Białoruskiej Straży Granicznej z żądaniem usunięcia migrantów z rejonu przejścia granicznego w Kuźnicy do końca tygodnia. W przeciwnym razie zamkniemy towarowe przejście kolejowe.
Jarosław Rzepa. Jest pan za? Popiera pan tutaj stanowisko polskiego rządu? Czy nie?
Jak najbardziej. Uważam, że te działania są może bardzo ostre, ale uważam, że takie muszą być w stosunku do Białorusi. Natomiast nie sądzę, żeby się przestraszył Łukaszenka akurat tego apelu. Natomiast uważam, że apelu,
Apelu może nie, ale jak zamkniemy przejście graniczne?
Ultimatum.
Kolejowe, przepraszam, kolejowe, no ale to bardzo istotne.
jeżeli to będzie konieczne, myślę, że tak. Natomiast wróciłbym jednak do tego wątku ukraińskiego, bo wydaje mi się, że on jest dzisiaj też szalenie ważny. Ta depesza, która jest bardzo niepokojąca i wydaje mi się, że tu jako Polska powinniśmy zdecydowanie wyrazić po raz kolejny wyrazić naszą solidarność z Ukrainą, jak również cała Unia Europejska. Uważam, że tak się powinno wydarzyć. Natomiast apeluję po raz kolejny jako poseł Koalicji Polskiej, od wielu dni o tym mówimy, do pana prezydenta. Panie prezydencie, Rada Bezpieczeństwa Narodowego, bo to jest nie tylko, widzimy teraz granica, ale też nasza polsko-białoruska, ale również bardzo mocno napięta sytuacja na granicy ukraińsko-rosyjskiej. To jest naprawdę rzecz, która powinna jednak...
A co by, panie pośle, taka rada dała?
Ja myślę, że byłaby szansa przede wszystkim, żebyśmy liderzy wszystkich partii politycznych wobec tych bardzo ważnych i ponadpartyjnych interesów wreszcie mogli zacząć rozmawiać być może jednym głosem.
No to rozmawiajcie, mówcie jednym głosem.
Wydaje mi się, że trzeba tą szansę stworzyć i dlatego jestem za tym,
No mówcie. Sejm jest, komisje sejmowe,
Dlaczego w takim razie państwo jako
żeby pan
no jest.
opozycja nie
prezydent to zrobił.
No właśnie.
wspieracie tutaj
Ale
To do tego jest Rada Bezpieczeństwa potrzebna?
naszych działań na rzecz bezpieczeństwa Polski?
Ale zauważcie Państwo, że jak mówiła pani minister, żaden z nas nie przerwał.
panie pośle, jest
Pani minister mówiła długo, nawet słowa nie powiedzieliśmy. Pozwólcie dokończyć myśl panu posłowi.
No ale to od razu zadaję pytanie, które będzie może możliwość miała, żeby pan poseł mógł się od razu
To ja zadam pytanie, co
Rozwinięcia myśli pana posła.
odniósł.
taka rada mogłaby zmienić, co mogłaby przynieść, bo to jest tylko ciało doradcze.
ciało doradcze, tylko że zobaczmy okoliczności, w którym ona się zbiera. Okoliczności, które są bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa naszego państwa. Czy te okoliczności, które się dzieją na granicy polsko-białoruskiej i przy granicach naszego sąsiada nie są wystarczające, żeby taką radę zwołać?
No to może trzeba, panie pośle, takie spotkanie zwołać
Wydaje mi się, że tak.
No ale panie redaktorze, przecież proszę zwrócić uwagę.
i może wtedy Sejm mówiłby jednym głosem w tej sprawie.
Podam tutaj pewien taką analogię. W momencie, kiedy do Sejmu wpłynęła ustawa o bezpieczeństwie naszej granicy. Na dobrą sprawę posłowie jej jeszcze nie przeczytali, jak Lewica, już wprawdzie nie ma tu przedstawiciela, chociaż nie jest pan Czesław Mroczek, nie ma przedstawiciela Lewicy. Jak Lewica od razu wybiegła na konferencję prasową i już krzyczała, że nie, nie, nie pozwolimy na to, to jest zła ustawa i tak dalej, i tak dalej. Panie redaktorze, co się takiego by mogło zmienić w argumentach, że deklaracja o wsparciu polskiego rządu, deklaracja o wsparciu działań polskich żołnierzy, Polskiej Straży Granicznej, polskich policjantów nie może paść z mównicy sejmowej albo na konferencji prasowej, chociażby w tym studiu. No panie pośle, bardzo proszę, wspieramy polski rząd w działaniu na rzecz bezpieczeństwa naszego kraju. Czekamy na deklarację.
Rząd, każdy rząd, rząd PiS-u również, ponosi odpowiedzialność.
Proszę powiedzieć, że pan wspiera ten rząd. Do tego chce pan zwołać bezpieczeństwo Rady Narodowej, to w związku z tym, panowie, wypowiedzcie się teraz.
No opozycja chyba nie musi we wszystkim wspierać, ale są sytuacje awaryjne i nadzwyczajne i może taką właśnie dzisiaj mamy.
Wspieramy polski rząd w działaniu na rzecz bezpieczeństwa naszego kraju.
Chcę odnieść się do tego, co między innymi mówiła pani minister.
No nie ma co do tego żadnej wątpliwości.
No to po co Rada Bezpieczeństwa?
No widzi pan,
No nie,
Czesław Mroczek. Czesław Mroczek niech
nie rozumie pan tego,
no nie
Rząd ponosi
dokończy.
po co jest ta rada.
rozumiem, no bo
odpowiedzialność za losy Polski i musi działać, wykorzystując ten potencjał, który jest. Potencjałem największym dla każdego rządu jest zgoda narodowa w sytuacji zagrożenia, a w szczególności zagrożenia zewnętrznego i wsparcie naszych sojuszników. Rząd PiS-u powinien od pierwszych dni zabiegać o wspólnotę wewnątrz.
Ale zabiegał chyba, panie
no zabiegał.
Nie zabiegał, nie zwołał nawet Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
pośle.
No to co to ma do rzeczy? No to proszę zadeklarować, no.
Zabiegaliśmy, mówiliśmy o tym w Sejmie.
Nie
Czesław Mroczek, Czesław Mroczek.
Sejm jest
Ma do
przerywałem,
miejscem takich debat.
rzeczy.
Czesław Mroczek ma głos, niech dokończy.
chcę się, mało tego, że
Pani minister
Panie
pani nie przerywałem,
nie
pośle, czy pan siebie słyszał na komisjach
to
nie, pani.
sejmowych?
traktuję poważnie to, co pani mówiła i chcę się do tego odnieść. Obecność, nasze wsparcie dla nas wspólnoty europejskiej i NATO wynika z decyzji podjętych dawno. Obecność Brytyjczyków, grup bojowych u nas, obecność wojsk natowskich u nas Ta duża wynika z decyzji podjętych w
Czyli takie ględzenie, no nic się nie zmienia.
Tak, ale tu mają przyjechać, tak, ja wiem, tu mają przyjechać kolejni.
2014 roku. Po kryzysie.
Wojska inżynieryjne, które mają wspierać budowę zapory.
Zgoda, tylko o tym warto pamiętać. Jak pani poseł, jak pani minister pyta, co myśmy zrobili, to rząd Platformy i PSL-u doprowadził do tego, że szczyt w Newport w 2014 roku po kryzysie, po rozpoczęciu wojny na Ukrainie, jeżeli pani pozwoli, bo przyda się pani ta wiedza.
Panie pośle, zostawiliście Polskę obronną. Nie była w stanie się bronić po waszych rządach.
Wtedy zapadły decyzje na długo przed dojściem was do władzy o obecności wojsk natowskich
Ja wszystko wiem, ale
Na pewno chce
w państwach
bazujmy na
pan o tym porozmawiać, panie
bałtyckich i w Polsce.
faktach, bazujmy na konkretach.
pośle, na przykład o kwestiach polskiego przemysłu obronnego, kiedy pan był
Bardzo chętnie.
A pan się myli.
za niego odpowiedzialny? Na pewno? Na pewno?
Tak, na pewno.
Jakie dokumenty pan wtedy podpisywał?
Zabijacie polski przemysł, wygaszacie polski przemysł obronny, kupujecie wszystko w Stanach Zjednoczonych bez polskiego przemysłu.
Chce pan o tym porozmawiać? Dobrze, dobrze, dobrze. Chce pan o tym porozmawiać, jakie pana była decyzje?
Nie w tym
Nie w tym
Oczywiście,
programie, bo nie mamy na to czasu.
programie.
bardzo chętnie.
Nie w tym programie, może na jakiejś komisji
Bardzo chętnie z panem porozmawiam.
Tak, tak.
Panie
sejmowej.
Proszę państwa,
prezydencie, Rada Bezpieczeństwa
Niech się pan dobrze do tego przygotuje.
rząd PiS-u wygasza
Narodowego, bardzo prosimy.
Ja się przygotuję na dokumentach,
polski przemysł.
Bardzo proszę.
które pan
Szanowni
Kończąc nasze
podpisywał.
Państwo, w obliczu tego kryzysu
spotkanie,
Bardzo proszę.
my, jak tu wszyscy siedzimy jako posłowie, powinniśmy być solidarni, powinniśmy być jednością, powinniśmy mówić jednym
No ale Ania, ja to wiem, ty to wiesz, a
Dlatego Rada
głosem,
no to
panowie nie wiedzą.
Bezpieczeństwa Narodowego jest
kończąc nasze spotkanie,
aby zapewnić
niepotrzebna.
Nie, nieprawda, panie pośle.
bezpieczeństwo naszej ojczyzny.
posłuchajmy fragmentu wywiadu polskiego premiera dla gazety Bild, niemieckiej
Dlatego ze zdumieniem przyjmuję wypowiedzi pana posła Mroczka.
Rada Bezpieczeństwa Narodowego.
gazety bardzo poczytnej, która sprzedaje się w nakładzie około 4 milionów egzemplarzy.
Pilnie.
Popatrzmy, co wczoraj premier dla tej gazety powiedział.
W Niemczech mieszka ponad 80 milionów ludzi. Czy pozwolilibyście na przybycie kolejnych 50 milionów? Myślę, że ludzie w Niemczech nie byliby z tego zadowoleni, bo chcą zachować swój standard życia, chcą zachować też swoją kulturę. Łukaszenka i Putin wyraźnie realizują strategię wywołania niepokoju i destabilizacji Zachodu. Nie wiemy, co jeszcze zamierzają. Możliwe, że kryzys na granicy ma na celu odwrócenie uwagi od nowych ataków militarnych, które Putin przygotowuje na Ukrainie.
No proszę, czyli premier wyprzedził sytuację, którą dzisiaj mamy z samego rana. Panie pośle, pan jako pierwszy, po jednym zdaniu teraz, czy takie wywiady zmienią nastawienie Europejczyków do tego, co dzieje się tutaj na wschodzie Unii Europejskiej, czy na granicy białorusko-polskiej?
One muszą zmienić i wydaje mi się, że ten wywiad jest potrzebny, ale świadomość europejskich polityków jest, co tam się takiego złego dzieje. Jest tylko w tej chwili w ich głowach się musi urodzić pewna myśl, jaka ma być reakcja. Czy ma być to reakcja solidarnościowa, co nie daj Boże, żeby tak było i co nie daj Boże, żeby to nie było tak, jak było kiedyś, że w pewnych rzeczach zostawaliśmy wyłącznie sami. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy. My bardzo dobrze, że mamy sojuszników, bardzo dobrze, że mamy sojuszników z potencjałem militarnym, ale nikt nas tak nie obroni, jak my siebie sami.
Jarosław Rzepa.
Jesteśmy jeden z 27 krajów Unii Europejskiej i chciałbym, żebyśmy czuli się w tej wspólnocie jako ważny element i żebyśmy czuli to wsparcie i oby tak było, bo to może dzisiaj dotyczy Polski, jutro innych krajów, dlatego myślę, że taka...
Stąd moje pytanie, czy Europa rozumie to zagrożenie?
Myślę, że ona jest trochę dalej niż my bezpośrednio, ale mam nadzieję, że dzięki tym działaniom, ale też i tym słowom, które się dzieją w tych ostatnich, wypowiadane są, mam nadzieję, że ta Europa jest bliżej, bliżej nas i bliżej tego zrozumienia tego, co się u nas dzieje.
Myślę o tej Europie Zachodniej. I Czesław Mroczek, pan mówił, że nie ma tej polityki zagranicznej. Taki wywiad jest też formą takiej, no może białej polityki zagranicznej, nie tej twardej prowadzonej w zaciszu gabinetów, ale myślę, że istotne wywiady w istotnych gazetach są ważne.
Dzięki tej wielkiej akcji państw Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych jest szansa na zakończenie tego kryzysu migracyjnego.
No nie przejdzie im przez gardło pochwalić Polaków.
Rząd PiS został wyłączony ze starań międzynarodowych dotyczących rozwiązania kryzysu na Ukrainie.
Nie przejdzie.
Tam Polski już nie ma.
Nie przejdzie.
Najgorsze jest to, że Polski nie było w tej akcji również w zakresie granicy polsko-białoruskiej. Nawet w polskich sprawach rząd PiSu odgrywał
Nieprawda.
Nie, to jest
drugorzędną rolę,
Nieprawda.
niesamowite. Nie, nie przejdzie im.
ograniczony do wywiadów, a nie do akcji. Premier Polski
Wszystko, co polskie, jest
No ale jest
przede
mu obce,
to
wszystkim,
no.
suma zdarzeń, panie pośle.
ja mówię o rządzie PiSu, nie o Polsce.
Wszystkie, co polskie, jest panu obce.
Suma zdarzeń, zabiegów dyplomatycznych.
Polska to między innymi ja, a ja mówię o rządzie PiSu.
Przecież szczyt europejski też był nawet poświęcony temu, panie pośle. No nie można tak mówić. Przecież polski premier był we Brukseli i na ten temat rozmawiał też, prawda?
Polscy politycy gonią autobus, który odjechał.
A, to metafora.
Pani minister Krupka.
Ja bym użyła innej metafory w pogoni za rozumem w kontekście pana posła Mroczka.
Poeta.
No ale teraz chyba przekroczyła pani jakieś granice, tak?
Natomiast bez wątpienia to, o czym pan mówi, panie pośle, to, o czym pan mówi, panie pośle, to jest właśnie
A niech pani pomyśli o swoim rozumie, jak pani wypowiada takie rzeczy.
Nie, ja już prosiłem, szanowni państwo, żeby nie robić takich wycieczek personalnych, bo to nie jest fajne.
skutek sukcesu polskiej dyplomacji i skuteczności polskiej dyplomacji, że kraje Unii Europejskiej, ale także kraje świata zachodniego solidaryzują się z nami, wspierają nas w tym kryzysie, w tej wojnie hybrydowej, którą wywołał Łukaszenka.
Anna Krupka, wiceminister sportu i turystyki, Czesław Mroczek, Koalicja
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Obywatelska, Platforma Obywatelska, Piotr Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość i Jarosław Rzepa, Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska.
Pięknego dnia Państwu życzę.
Dziękuję. Panie prezydencie, Rada Bezpieczeństwa, bardzo proszę.
Ja również dziękuję. Spokojnego dnia. Na razie prezydent jest jeszcze przynajmniej dzisiaj
Murem za polskim mundurem.
Wywiad jakiś da jakiś wywiad.
zabiega na południe Europy o wspólny głos. Za moment w naszym studiu publicyści.